Witam Was bardzo serdecznie. Mam mikrofon, także myślę, że będziemy mogli zacząć już nagrywać filmy z taką regularnością. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na taki pierwszy film, który rozpocznie serię na temat sprzątania. Będzie to taka seria motywująca nas do działania. Bardzo by mi zależało, żebyśmy po prostu takie sprzątanie nawzajem się motywowały i po prostu razem sprzątały i ogarniały nasze mieszkanie. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam po prostu zwrócić uwagę na korzyści, jakie daje sprzątanie czy uporządkowana przestrzeń. Chciałabym Wam podać kilka wskazówek dotyczących planowania sprzątania i przedstawić Wam takie podstawowe zasady dotyczące sprzątania. I myślę, że wiele osób ma swoje również takie różne pomysły i przemyślenia, albo właśnie takie korzyści, które wiedzą, dlaczego lubią porządek. I oczywiście bardzo zachęcam Was do tego, żebyście komentowali, co Wam daje utrzymanie porządku lub jeżeli na przykład jest Wam trudno utrzymać porządek, to właśnie co Wam sprawia największą trudność. Chciałabym, żebyśmy tutaj sobie tak nawzajem się wspierali, nawzajem pomagali i jednocześnie, żebyśmy tą serią otworzyli taki moment, miesiąc listopadowy w zasadzie, który jest miesiącem takim dosyć pochmurnym, smutnym, zimnym, a wieczory są dosyć długie i wtedy warto po prostu coś sobie zacząć robić. Dzisiaj bym chciała zacząć bardzo krótko jednak powiedzieć coś na temat korzyści, co nam daje to, że my mamy wokół siebie uporządkowaną przestrzeń. Pierwszą, która jest dla mnie bardzo ważna, to ja uważam, to jest korzyść taka zdrowotna, będę ją tak nazywała w tej chwili. Dlatego, że bardzo wiele osób z nas cierpi na różnego rodzaju alergie i wtedy utrzymanie porządku na bieżąco, sprzątanie mieszkania, żeby te powierzchnie były czyste i te inne rzeczy, które nas otaczają również, po prostu to sprzyja zdrowiu. Wszystkie te bakterie, które się tutaj rozmnażają. Poza tym często jest też tak, że w okresie tym właśnie jesienno-zimowym jakiś domownik jest chory i wtedy, jeżeli nie będziemy pewnych rzeczy robić na bieżąco, to ta choroba po prostu się rozprzestrzenia po wszystkich domownikach. Więc warto wtedy również w taki sposób szczególny zadbać o to, żeby to mieszkanie było czyste i na bieżąco sprzątane. Drugie to jest takie moim zdaniem taka korzyść psychologiczna. Wiecie, że to jest tak, że Możecie sobie bardziej się wtedy koncentrujecie, jesteście bardziej wydajni, bardziej produktywni. Ja na przykład jak pracowałam w pracy, to lubiłam sobie, jak na przykład nie miałam jakiegoś pomysłu albo ciężko już mi szła praca, to lubiłam sobie sprzątnąć biurko, wymyłam biurko, posprzątałam, poukładałam sobie wszystko od początku i wtedy jak gdyby wszystkie pomysły, czy ta trudność tej pracy jakoś znikała gdzieś, dlatego że ja po prostu po pierwsze odstresowałam się w momencie sprzątania i tak samo uważam jest w domu, że jeżeli jesteście zestresowani, zaczynacie sprzątać, to wtedy również Wam to pomaga. Po drugie, jak sprzątałam sobie takie biurko, to miałam wrażenie, jakbym zaczynała od czystej tablicy. Wiecie, jak to umyjesz tablicę i możesz zaczynać od początku. I wtedy rzeczywiście nasz mózg jakby się zresetował, zaczyna zupełnie inaczej myśleć. No, taką dla mnie ewidentną też korzyścią jest korzyść estetyczna. Każde mieszkanie, niezależnie od stylu, w jakim jest urządzone, czy to jest minimalistyczne mieszkanie, czy maksymalistyczne, <laughs> jakbyśmy je nie nazywali, obojętnie w jakim stylu urządzone, to jeżeli będzie tam czysto, jeżeli będzie panował ład i porządek, to będzie po prostu miła, ciepła atmosfera. A zawsze myślę, że właśnie o taką atmosferę nam chodzi. No, kolejną korzyścią, ja będę mówiła tak krótko te korzyści, dlatego że nie chcę Was tutaj zanudzać takimi rzeczami, ale one są naprawdę bardzo ważne i bardzo istotne. Taką kolejną korzyścią jest korzyść ekonomiczna. To śmiesznie zabrzmi, ale rzeczywiście tak jest. Jeżeli sprzątamy coś na bieżąco, to po pierwsze, że na przykład jeżeli przeglądamy jakieś nawet kosmetyki, zobaczcie, bo się okazuje, że mamy, ojej, mamy tyle zapasu, czegoś jeszcze nie zauważyliśmy, coś nie zostało gdzieś dalej przesunięte, niewykorzystane i najczęściej to się wiąże z wyrzuceniem takiej rzeczy. No, albo lodówka też jest takim przykładem, tak? Gdzie przesuwamy, przesuwamy, nie przeglądamy na bieżąco i oczywiście nam to znika i potem trzeba wyrzucać. Albo jeżeli, słuchajcie, dla mnie niezaprzeczalną taką rzeczą jest również to, że jeżeli sprzątam coś na bieżąco, to wtedy mogę stosować bardzo łagodne środki, środki naturalne, środki robione sposobem domowym lub po prostu bardzo delikatne środki. Natomiast wtedy, kiedy zaczynam już ten brud, narasta brud, no okazuje się, że tego typu środki nie wystarczą i wtedy trzeba kupować mocniejsze środki i to już zaczyna nas wszystko kosztować. Kolejna korzyść, słuchajcie, oszczędność czasu.
No przecież jeżeli robimy coś na bieżąco i robimy małe prace po prostu codziennie albo co jakiś czas ogarniamy coś, to się okazuje, że mamy wbrew pozorom więcej czasu. Dlatego, że ja już kiedyś Wam mówiłam, nie jestem zwolennikiem tego, że jeżeli pracujecie, że sobie fundujecie i w weekendy sprzątacie. Ja też tak robiłam swego czasu, ale aż w którymś momencie pomyślałam sobie, matko, ja cały czas pracuję. Pierw jestem w pracy, później planuję sobie pracę na weekend. Oczywiście czasami tak jest, że rzeczywiście można sobie zaplanować coś w weekend, no ale nie róbcie tak, żeby cały weekend sprzątać, bo to naprawdę nigdy nie pomoże Wam zregenerować się i będziecie mieli wrażenie, że nigdy po prostu nie macie czasu. Słuchajcie, kolejną taką niezaprzeczalną korzyścią z utrzymania porządku jest budowanie relacji, zarówno z rodziną, jak i z przyjaciółmi. Dlatego, że macie wtedy, jeżeli macie zawsze dom wysprzątany, to w każdej chwili może do Was ktoś wpaść, jakiś przyjaciel czy znajomy i Wy nie musicie się wstydzić albo na przykład, no wiecie, no dobra, no to wpadnij, ale musisz podać dokładnie tak kiedy, bo ja muszę coś posprzątać. Więc warto jest mieć dom zawsze w takim porządku, że jeżeli ktoś by chciał tak ad hoc po prostu do nas wpaść, no to my się nie będziemy wstydzić. Tak samo jeżeli z rodziną, tak, bo nie tylko przyjaciele, ale i rodzina może zawsze do nas wpaść, bo my nigdy nie mówimy nie, nie, dzisiaj nie wpadaj, bo coś tam, nie? Także myślę, że taki porządek też buduje tą relację między ludźmi. No i taką kolejną, dla mnie bardzo ważną relacją jest to, że ja mam wrażenie, że jak jest utrzymany taki porządek, to to buduje też taką własną wartość, że wtedy po prostu ja się lepiej z tym czuję, że kreuję otoczenie wokół siebie takie, jakie mnie się podoba. To, że ja mam wrażenie, że jeżeli ja dbam o otoczenie, to również dbam o siebie. Tak to dziwnie jest. Dlatego, że wiem, że wtedy dbam o swoje zdrowie, tak, bo jest czysto, dbam o swoją psychikę, nie mam stanów depresyjnych, bo przyjdę do domu, jest miło, przytulnie, ciepło, ja sobie robię jakiś nastrój, zapalam świeczkę, czy robię herbatę i po prostu mam wrażenie, że wtedy również ja sama czuję się przez siebie zaopiekowana. No i oczywiście, jeżeli macie członków rodziny, to myślę, że oni również to odczuwają. Myślę, że to są takie korzyści, które Wam w tej chwili wymieniłam.
No i myślę, że Wy macie też swoje korzyści, także mam do Was prośbę, napiszcie mi w komentarzach właśnie, jakie Wam korzyści daje utrzymanie porządku. Zaczynamy, <laughs> słuchajcie, od bardziej konkretnych takich działań, czyli możemy sobie zacząć planować sprzątanie. To planowanie sprzątania wcale nie musi się odbywać, że Wy teraz musicie sobie pisać plan tego sprzątania na jakichś tam kartkach. Raczej mi chodzi o to, żebyście sobie tak w głowie też zaplanowali, co Wy chcecie osiągnąć przez to sprzątanie. Bo jeżeli mówimy o takim sprzątaniu bieżącym, tak jak ja mam w tej chwili, że ja niejako utrzymuję ten porządek. Ja Wam przypomnę powiedzenie mojej mamy, które ja bardzo lubię, że porządków się nie robi, porządki się utrzymuje. Ja staram się tak właśnie robić po to, żeby się tak te porządki, żeby one mnie po prostu aż tak nie męczyły. A śmieję się, że im jestem starsza, tym bardziej doceniam tę metodę, dlatego że ona mi pomaga po prostu normalnie funkcjonować. Słuchajcie, no i dobra, czyli w głowie sobie ustalmy pierw, jaki chcemy osiągnąć cel. Czy chcemy mieć po prostu tylko czysto w domu, czyli nic nie zmieniamy, po prostu chcemy, żeby było w domu czysto i zaczynamy sobie po prostu tylko sprzątanie. Czy przy okazji tego sprzątania, mówię tutaj o tym powiedzmy sobie listopadowym sprzątaniu, czy chcecie sobie na przykład przemeblować trochę rzeczy? Wiecie, ja tak swego czasu to bardzo też lubiłam. Jakieś zmiany mebli i wtedy się od razu ta przestrzeń inna wydaje, czasami jest fajniej. No i tak wiecie, to można wtedy sobie poprzesuwać meble. Bardzo lubiłam takie zmiany, jak byłam młodsza. No i wtedy, czy ewentualnie chcecie wprowadzić jakiś nowy element w domu, tak? Jakieś nowe tkaniny, czy nowe zasłony. No warto to nad tym się po prostu sobie to ułożyć w głowie, o co mi chodzi w tym momencie, co bym chciała. Dlatego, że ja Wam przypomnę, że w grudniu mamy święta i być może tutaj już w tym okresie listopadowym pewne zmiany przygotować chcecie to mieszkanie właśnie do okresu świątecznego, więc naprawdę bardzo to jest ważne. Czyli ustalcie sobie cel, co wy byście chcieli. Czy tylko robicie porządki, czy jeszcze wprowadzacie drobne zmiany estetyczne, czy wręcz dodajecie jakieś dodatki. No i nad tym trzeba się też zastanowić, ile macie czasu. Dlatego, że bardzo często w komentarzach piszecie, że no tutaj ja jestem na emeryturze, że mieszkam sama, że jest mi łatwo.
Tak, tak, oczywiście, że jest mi łatwiej, jak jestem sama, bo jest mi łatwiej utrzymać taki porządek, ale ja Wam przypomnę, że ja również mieszkałam tutaj z dwoma synami, też była rodzina czteroosobowa i słuchajcie, jeszcze był i kot, i zwierzęta jakieś, więc to nie jest tak, że ja cały czas byłam sama, więc też trzeba było sobie pewne zasady ustalić. I też musicie sobie w tej chwili, jak planujecie to sprzątanie, też zastanowić się właśnie, ile wy macie czasu na to, albo ile czasu chcecie poświęcić, kiedy ten czas chcecie poświęcić, bo jeżeli chodzicie do pracy, macie zajęcia w jakieś dni, że musicie odwozić dzieci, czy chodzicie na jakieś ćwiczenia, tak jak ja, na te ćwiczenia terapeutyczne, więc ja wiem, a podam Wam taki przykład, że jeżeli ja we wtorek, w czwartek chodzę na ćwiczenia terapeutyczne rano, no to słuchajcie, to ja nie planuję sobie, że ja przyjdę z tych ćwiczeń i zacznę coś robić. Nie, dlatego że ja jestem wtedy zmęczona i ja chcę parę minut odpocząć, czy sobie godzinkę odpocząć i wtedy nie planuję sprzątania czy żadnych innych prac. I tak samo wy po prostu ten plan tych zajęć musicie dostosować do swojego rytmu dnia, do tych zasobów czasu, które macie. Czy wiecie na przykład, że wolicie pracować do południa, bo po południu jesteście bardziej zmęczeni, albo wiecie, że przychodzicie z pracy, musicie sobie zregenerować się przez tą godzinkę, bo na przykład lubicie sobie po pracy pół godzinki się zdrzemnąć i wtedy sobie planujecie, wtedy jak odzyskujecie tę drugą aktywność, to właśnie wtedy sobie zaplanujcie tę pracę. Ja myślę, że każdy z nas zna siebie, zna swoich członków rodziny, wie, kiedy im się chce, kiedy nie chce im się robić i warto takie rzeczy sobie również omówić z rodziną, tak? Kiedy oni by chcieli, żebyśmy robili. Są prace, które na przykład może wykonywać jedna osoba, są prace, gdzie na przykład może być potrzebna druga osoba do pomocy. I wtedy warto to sobie rozplanować również właśnie w porozumieniu z członkami rodziny. Takie mieszkanie czy dom zazwyczaj jest podzielony w sposób naturalny na strefy, tak? Typu łazienka, przedpokój, kuchnia, sypialnia, garderoba, więc generalnie mamy te strefy jak gdyby podzielone. Ale czasami jest tak, że na przykład ja mam tak, że te strefy u mnie są połączone, one są taką dużą, jedną dużą strefą, więc ja wtedy sobie dzielę, ja to nazywam z kolei, to jest moja taka nazwa na gniazda, czyli na przykład robię sobie biurko, potem sobie robię tamto okno, które również znacie z moich filmów, więc robię sobie jeszcze tę dużą strefę, potrafię sobie jeszcze podzielić na mniejsze. I to tak jak to w ekonomii, od ogółu do szczegółu, tak? Czyli mamy jakąś dużą strefę, którą dzielimy sobie na drobne strefy i wtedy planujemy sobie te, kiedy będziemy sprzątać, w jakim czasie sobie zaplanujecie te strefy. Bo jak ja wiem, że na przykład ogarnięcie takiego biurka zajmuje mi 20-30 minut, no to wtedy ja sobie zaplanuję, że w tym dniu mam na przykład mało czasu, a to zrobię sobie tylko biurko. Więc tu musicie sobie po prostu tak do tego własnego trybu życia, do własnej zasobów tych czasu, czy waszej rodziny, musicie sobie dostosować i te strefy podzielić. A jak już to wszystko będziecie wiedzieli, jakie strefy są w domu, ile macie na to czasu, jaki cel macie, jaki efekt chcecie uzyskać, no to wtedy wystarczy naprawdę i to już warto jest zrobić na piśmie, słuchajcie, albo na tablicy korkowej sobie rozpisać, żeby jednak wszyscy członkowie rodziny wiedzieli, że w tym dniu jest mniej więcej taki plan. Bo jeżeli uzgodnicie z rodziną, że w tym dniu, to również później rodzina sobie dostosowuje. Nie, dzisiaj nie mogę, bo mamie obiecałem, że na przykład dzisiaj będę tam przez godzinkę do jej dyspozycji, bo będziemy coś tam razem robić. Więc jest to dla mnie fantastyczne, jeżeli uzgodnicie z rodziną i wtedy sobie to już naprawdę na przykład na tablicy korkowej ustalcie i to już będzie bardzo fajnie. Więc mamy, słuchajcie, już ten etap planowania. Mamy plan zrobiony, wiemy, jaki efekt chcemy uzyskać, a teraz chciałabym z Wami porozmawiać na temat takich ogólnych zasad sprzątania. I to naprawdę bardzo ogólnych, bo zawsze się śmieję, że są takie kategorie ludzi, którzy uważają, że ktoś jest perfekcyjną panią domu, że ktoś jest pedantką, a niektóre mówią, że mają to wiecie gdzie i po prostu nie lubią porządków i tak dalej. Ja myślę, że to tak nie jest, wiecie, dobrze mieć jakiekolwiek skrajności. Ja nie lubię tak, że wchodzę do kogoś do domu i jest aż tak wszystko, wiecie, Aż wykrochmalone, aż sztywne, że człowiek aż nie wie, gdzie się obrócić, czy może siąść, czy nie, czy to jest tylko do patrzenia, czy nie. Ja uważam, że dom to żyje. No i niestety jest tak, że czasami jest też, że się coś nawarstwi, czy na stole, że się zrobi bałagan na stole i tak dalej. Więc nie chodzi o to, że jeny, nie mogę już tu filiżanki postawić albo jakiegoś kubka, bo właśnie oglądam film i zapomnę go, zdarzy mi się, że zapomnę, nie posprzątam. No ale zróbmy to najpóźniej na drugi dzień, dlatego że warto wtedy przejść, zebrać to wszystko, żeby ten bałagan się nie gromadził, żeby nie narastał. Dlatego uważam, że podstawową zasadą sprzątania jest sprzątanie regularnie, żeby nie nawarstwiał się po prostu ten bałagan. Poza tym, jeżeli zdarza Wam się, że już coś tam sprzątacie i jest brudno, to też zawsze zaczynajcie sprzątać od tych miejsc najbardziej brudnych, żeby nie roznosić tego brudu po całym mieszkaniu. Warto jest też dbać, już to zawsze mówiłam Wam, dbać o rzeczy, którymi sprzątamy. Ale warto nie tylko o nie dbać, bo to jest jak gdyby oczywista oczywistość, ale również inwestować w takie rzeczy. Ja naprawdę jestem zwolennikiem, że jeżeli stać Was na dobry odkurzacz bezprzewodowy, no to to jest po prostu coś fantastycznego, dlatego że to jest jak miotła. Słuchajcie, zwłaszcza jak macie zwierzęta, tak jak ja mam teraz, że ja przychodzę, jest jesień, jest te, wiecie, chodzę już bardziej po trawnikach i tak dalej, więc te buty bardzo często mają dużo piasku. Ledwo tutaj wezmę, wejdę do domu, czy zdejmę buty, a potem albo nakładam i ten piasek się obsypuje albo coś i już mam od razu, wiecie, czy na podłodze, czy na dywanie, na dywaniku ten piach, więc warto wtedy szybciutko wziąć sobie na przykład taki odkurzacz bezprzewodowy i po prostu szybko na bieżąco sprzątnąć. Więc uważam, że taka dobra inwestycja w sprzęt, to nigdy sobie na dobry sprzęt do sprzątania nie żałujcie, dlatego że to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Dlatego, że po pierwsze robicie to szybko, robicie to bez wysiłku, więc warto sobie ułatwiać życie i to po prostu pamiętajcie.
Słuchajcie, też warto jest, jak to ja już też Wam mówiłam, że takie wieczorne sprzątanie na przykład kuchni to dla mnie to już jest normą, tak? Również w którym, ja Wam tutaj gdzieś podlinkuję ten film, o którym mówiłam, o tych zasadach, więc ja na przykład też bardzo lubię wstawać rano, kiedy już wyjdę z psem i wracam. Lubię mieć taką swoją rutynę, mam, gdzie ja sobie piję w spokoju kawę, czy czytam książkę, czy rozwiązuję sudoku. Ja jestem typem, który rano nie chodzi od razu na wysokich obrotach. Ja muszę powoli, powoli się rozkręcić. I dlatego lubię wieczorem sprzątnąć sobie kuchnię, żeby nic nie było w kuchni, co tutaj stoi i mi przeszkadza, czy na stole, dlatego że rano mi się nie chce sprzątać. Rano ja muszę powoli się rozkręcić. No i wtedy uważam, że to wieczorne sprzątanie ma sens dla mnie i uważam, że tak samo wy. Jeżeli robicie coś, to po prostu, bo nawet jak się sprząta, robi się śniadanie i się śpieszy do pracy, to uwierzcie mi, nawet ogarnięcie, że jeżeli nie macie czasu lub nie macie zmywarki, ale macie zlewozmywak, to włóżcie to szybko chociaż do tego zlewozmywaka, żeby to na tym blacie nie było rozrzucone. Żeby starać się w miarę możliwości, bo ja sobie zdaję sprawę, że każdy dzień jest inny i różny, bo przecież żyłam tak samo przez długi <laughs> okres czasu, więc ja sobie zdaję sprawę, ale w miarę możliwości róbcie wszystkie prace na bieżąco i wtedy będzie cudownie. Dbajcie też, i to jest dla mnie też taka ogólna zasada, dbajcie też o podłogi, żeby właśnie je codziennie odkurzać. Nie trzeba ich codziennie myć, ale właśnie jeszcze jak się ma ten odkurzacz bezprzewodowy, i tutaj nie jest reklama odkurzacza, ale on się u mnie naprawdę sprawdza, więc warto zainwestować w taką rzecz, dlatego że ja sobie szybciutko wyciągam ten odkurzacz i zwłaszcza jak jest pies, to podkreślę, no i ja sobie wtedy codziennie odkurzę i wtedy ten kurz z tej podłogi się nie unosi. Dlaczego mówię, że warto zainwestować właśnie w tego typu sprzęt? Dlatego, że jakbym miała wyciągać dzień w dzień ten odkurzacz, te kable i tak dalej, to nie chciałoby mi się. A przez to, że sobie zainwestowałam w dobry sprzęt, no to mogę sobie szybciutko odkurzyć bez wysiłku, co jest naprawdę bardzo fajną rzeczą i dbanie o podłogi jest naprawdę moim zdaniem niezbędną rzeczą. No i słuchajcie, nie tylko o podłogę, ale i o powietrze trzeba dbać. Więc warto też, i to sprzyja też takiemu Wiecie, że jak się wchodzi do mieszkania, to takie fajne, świeże powietrze jest. Więc warto wietrzyć mieszkanie nasze, codziennie otworzyć okno, wywietrzyć dobrze i wtedy już zupełnie inaczej się czujemy. Oczywiście fajną rzeczą są też, słuchajcie, dbanie o zapachy, jeżeli chodzi czy o pałeczki te zapachowe, czy te do aromaterapii, <laughs> teraz mi się język plącze. Więc warto jest po prostu też olejkami naturalnymi tutaj dać, żeby te zapachy po prostu były miłe w mieszkaniu i również no, taki fajny klimat wprowadzały. Warto jest naprawdę. Słuchajcie, to są takie mniej więcej ogólne rzeczy, które ja Wam powiedziałam. Ale tak wydaje mi się, że jeżeli chodzi o to sprzątanie, to róbcie to regularnie, a wtedy okaże się, że praktycznie rzeczywiście to przysłowie, że porządków się nie robi, a porządek się utrzymuje, ono się sprawdza w życiu i można je wprowadzić w życie. Ja mam do Was prośbę oczywiście, że jeżeli Wy macie swoje sposoby lub właśnie coś Wam w sposób wyjątkowy sprawia jakąś trudność, to piszcie w komentarzach, bo będziemy robić te filmy, będziemy razem sprzątać. Będę tu pokazywała Wam właśnie, jak ja sprzątam swoje tutaj różne rzeczy. I słuchajcie, jest tak, że czasami rzeczywiście są miejsca, które generują więcej tego bałaganu, więcej rzeczy się nam nazbiera, ale naprawdę warto jest to nawet przeglądnąć, bo ja pomimo tego, że mam dosyć, utrzymuję ten porządek, czasami mi się zdarza, ojej, to ja mam jeszcze tu, a nie widziałam, a coś tam jeszcze, o, baterie mam, to mi się przydadzą, bo idzie okres świąteczny, o już wiem, to już baterię mam, już nie muszę kupować. Więc czasami jest tak, że gdzieś tam schowacie, a najlepiej to jak się wiecie schowa, żeby coś się schowa, żeby nie zapomnieć, no to się wtedy właśnie zapomina. No i ja tak właśnie między innymi dziś niedawno znalazłam baterię, taką fajną, całą tą zgrzewkę baterii, także jestem zadowolona. Słuchajcie, dzisiaj będziemy kończyć. Ja oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do tego, że jeżeli Wam się taki film podoba, to zostawcie łapkę w górę. My bardzo lubimy, jak tymi łapkami nas wspieracie. No i oczywiście, jeżeli macie jakieś propozycje, chcielibyście, żebym Wam coś pokazała, czy coś chcielibyśmy omówili na temat sprzątania, to proszę bardzo, piszcie w komentarzach, zobaczymy, co się da zrobić i będziemy starali się zrobić. No i myślę, że taka seria będzie teraz otwarta. Nie wiem, może będziemy ją robić właśnie tak a propos, co piątek, zobaczymy. Jeszcze się zastanowię nad tym, ale zaczynamy. Już czas. <laughs> Już czas na porządki. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!